Stoimy, proszę Państwa, przed halą zmodernizowaną, piękną. To jest oczywiście tylko jeden z elementów centrum. Dzisiaj moi dyrektorzy są do Państwa dyspozycji dla każdego, kto będzie chciał obejrzeć cały potencjał. I proszę Państwa, powiem, że tutaj się wszystko zaczęło. To tutaj przed halą wtedy nazywaną C D, okropną, brzydką, straszącą, to tutaj trafiły pierwsze Leopardy do obsługi. To był dwa tysiące trzynasty rok. My byliśmy podwykonawcą. Nasz udział prac na jednym czołgu to było średnio trzysta roboczogodzin. Dzisiaj, proszę Państwa, to jest ponad pięć tysięcy roboczogodzin. Dlaczego mówię o roboczogodzinach? Bo to one właśnie decydują o tym, czy potencjał krajowy jest, czy go nie ma, czy ten potencjał się rozwija. Proszę Państwa, widzę wielu przyjaciół firmy, którzy znają firmę od dawna. Wiecie, jak ta firma wyglądała cztery lata temu. To była inna firma. Firma jest nie tylko piękna, ale firma przeszła reorganizację w zakresie zarządzania. I proszę Państwa, żeby nie być gołosłownym, parę faktów i liczb. W dwa tysiące szesnastym roku, w dwa tysiące piętnastym roku, przepraszam, decyzją Polskiej Grupy Zbrojeniowej, zarządu Polskiej Grupy Zbrojeniowej, w grupie kapitałowej podzielono kompetencje w zakresie Leopardów. Leopardy dwa A pięć i zespoły napędowe do wszystkich typów Leopardów dwa to kompetencja W Z Motów, Leopardy dwa A cztery to kompetencja naszych kolegów ze Śląska, z zaprzyjaźnionego zakładu Bumaru Mikulczyce. Po tym podziale, proszę Państwa, zabraliśmy się oczywiście ostro do pracy. Pierwsza umowa zawarta z Ministerstwem Obrony Narodowej to koniec roku dwa tysiące piętnastego. Liderem była Polska Grupa Zbrojeniowa. Wtedy dostaliśmy tylko dwa czołgi, bo Ministerstwo Obrony Narodowej musiało się przekonać, czy faktycznie potencjał jest, czy to tylko prezentacje w trzy D. Okazało się, że to nie prezentacje w trzy D. Wykonaliśmy umowę W dwa tysiące siedemnastym roku skutkiem tego P G Z wynegocjował jako lider umowę wieloletnią i po raz pierwszy w zeszłym roku dwanaście Leopardów trafiło do naprawy w Wojskowych Zakładach Motoryzacyjnych. Proszę Państwa, wyraźnie podkreślam, do naprawy, do przywrócenia pełnej sprawności. To nie jest przegląd, to nie jest dwieście roboczogodzin, to jest naprawa do przywrócenia pełnej sprawności. Do dnia dzisiejszego, ponieważ wykonaliśmy umowę profesjonalnie, terminowo, na moje ręce spadły bardzo miłe listy z podziękowaniami od użytkownika za doskonałą jakość tego remontu, z podziękowaniami dla pracowników tej firmy, bo oczywiście to oni naprawiają te czołgi, to oni organizują ich logistykę. Cztery lata. Proszę Państwa, w cztery lata wykonaliśmy czterdzieści pięć przeglądów, trzydzieści dziewięć czołgów poddawanych jest naprawie do przywrócenia pełnej sprawności. Proszę Państwa, sto dwadzieścia, ponad sto dwadzieścia przyrządów specjalistycznych jest już produkowanych w oparciu o naszą technologię. Uzgodniliśmy dokumentację remontową. Uzgodniliśmy, zatwierdziliśmy programy szkoleń. Przeszkoliliśmy w Centrum Szkoleń osiemdziesięciu czterech żołnierzy w zakresie obsług czołgów Leopard. Ile to kosztowało? czterdzieści sześć milionów wydaliśmy na utworzenie potencjału w tak szerokim zakresie. piętnaście milionów to zasób magazynu buforowego. Oczywiście bez magazynu nie można sprawnie obsługiwać czołgów i to nie tylko Leopard. Ale proszę Państwa, w, tych, w ciągu tych czterech lat sto dwadzieścia sześć milionów przychodów dał nam C S L, sto dwadzieścia sześć milionów przychodów netto. W ciągu trzech lat zwiększyliśmy trzykrotnie przychody, zyski. Staliśmy się spółką, która weszła na zupełnie inny poziom organizacji i zarządzania. Praca, która została zrobiona przez moich współpracowników, bo oczywiście to ludzie stworzyli ten potencjał, to ludzie budują ten potencjał, to oni swoją pasją, profesjonalizmem powodują, że tu, gdzie dzisiaj jesteśmy, jest tak pięknie.
Proszę Państwa, utworzyliśmy ten potencjał bez pomocy Skarbu Państwa, bez dotacji, bez subwencji, bez czegokolwiek, wypracowując po prostu zyski i przeznaczając je na rozwój. Oczywiście nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie osób, które zarządzają nad nami. Jeżeli Polska Grupa Zbrojeniowa nie byłaby przychylna takim działaniom, nie pozostawiałaby zysków na rozwój, również Ministerstwo Obrony Narodowej, które no piętro wyżej jest właścicielem tak naprawdę naszych spółek, to też byłoby bardzo trudno. A więc proszę Państwa, spełniliśmy marzenie, spełniamy swoje marzenia i to jest ogromna praca, ale żeby te marzenia spełniać, potrzebni są zarządzający, którzy nam zaufają. I tak było w naszym przypadku. Nie byłoby tak, proszę Państwa, gdyby minister obrony narodowej jako ten organ naczelny, najważniejsza osoba w przemyśle zbrojeniowym, gdyby minister również nie zaufał, gdyby nie było tego podziału. I efektem tego dzisiaj jesteśmy w takim miejscu, w jakim jesteśmy. Oczywiście to także wsparcie przyjaciół. Stoją tutaj po lewej stronie, po środku między wami, nami poznaniakami. Panie wojewodo, panowie posłowie, bardzo dziękuję. Panie przewodniczący, na pana ręce składam podziękowania. Wielu przyjaciół widzę ze spółek, szefa W O T u, który bardzo nas wspiera, ludzi w mundurach i ludzi bez mundurów. Oni dzisiaj tutaj są z nami. Za to bardzo dziękuję. Ale proszę Państwa, mamy przyjemność też gościć naszych partnerów biznesowych. Thomas Fritsch, szef Krauss-Maffei Wegmann, nasz kluczowy partner, nie tylko w budowie potencjału, ale w rozwoju firmy. Firma M T U, firma Renk to są kluczowi partnerzy, od których to wszystko się zaczęło. Dzisiaj pracujemy ze sobą już pięć lat i jesteśmy na takim etapie, że mam nadzieję, że nasi koledzy z Niemiec będą dzisiaj wykorzystywali nasz potencjał i zamawiali również rzeczy robione w Niemczech. Na to liczę i tego oczekuję.